Część osprzętu już złożona. Idę ze schematem śrubki M sześć osiem niuta, M osiem dziewiętnaście i M dziesięć trzydzieści osiem. Termostat pójdzie na nowej uszczelce. No i tutaj też troszeczkę silikonu dam, bo są wżery. Najbardziej upierdliwą robotą w tym wszystkim jest ta łapa i sprężarka klimatyzacji. Dlaczego? Gdyby nie ta śruba tutaj na pokrywie, to by w ogóle nie trzeba było tej sprężarki i tej łapy odkręcać. No i jeszcze żeby było gorzej, to nie da się odkręcić łapy ze sprężarką, ponieważ jedna śruba tej łapy jest tutaj na obudowie, a pozostałe trzy są tutaj w sumie łatwo dostępne, no ale niestety jedna jest za sprężarką, więc musimy odkręcić sprężarkę, żeby dostać się do tamtej śruby. Odkręcić to w sumie jest pół biedy, no ale żeby to zakręcić, to tak trzeba się nakombinować, no że to jest jakaś masakra, nie? Pasek założony, tutaj wcześniej zapomniałem o jednej jeszcze śrubie na pokrywie. To jest ósemka na osiemdziesiąt. Na śruby od tych rolek delikatnie dałem kleju niebieskiego o średniej mocy. Prawdopodobnie też zerwałem jeden gwint od śruby przytrzymującej tą rolkę. Według manuala, o ile pamiętam, jest trzydzieści cztery niuta. Ja wkręciłem na trzydzieści, no i szła mi dalej. Na razie tak zostawiam, pojeżdżę trochę, no i jak będzie chwila wolnego czasu, no to będę musiał coś z tym zrobić.